Przyjaźń jest ważna i ważne są relacje, zarówno w życiu towarzyskim, jak i zawodowym. Dlatego zapraszamy na konferencję O D N i Przyjaciele, czyli otwórz Zamek.
Jeszcze nie tak dawno te schody były świadkami cesarskich parad i rewolucyjnych manifestacji. Dzisiaj to my. Rozpędzamy chmury i robimy pogodę. Zapraszamy Was do pięknej przygody edukacyjnej.
Podczas naszych spotkań dostarczymy Wam dużo wiedzy i wiele dobrej zabawy. Nie pożałujecie!